Wysokie zwycięstwo na Zygmuntowskich i twoja bramka strzelona pierwsza od trzynastu miesięcy. Jak ocenisz cały ten przebieg tego spotkania?
No trzynastu, bo, bo sześć nie grałem, prawda? Może, może tych bramek było więcej. No wiadomo, takie mecze gra się najtrudniej, gra się do pierwszej bramki. Kiedy strzeliliśmy już, już tą pierwszą, wiedzieliśmy, że, że, że pójdziemy za ciosem i, i będzie dobrze. Skończyło się na pięć jeden, jest potrzebna ta bramka z naszej niefrasobliwości. Ją straciliśmy niepotrzebnie, aczkolwiek pięć jeden, myślę, że fajny wynik. Czekamy teraz na wyjazd do Resovii.
Widać, że Sokółka przyjechała tutaj nie tylko się bronić, ale próbowała także coś tutaj wskórać i pokazać, że mimo tych problemów organizacyjnych będą y, walczyć. Ciężki przeciwnik?
No, tak jak mówię, no, drużyna Sokoła stanęła z tyłu, broniła się i ta, i ta myślę, pierwsza bramka zdecydowała o tym, że, że, że wynik jest taki, a nie inny. Jeżeli, jeżeli byśmy strzelili ją później, to nie wiadomo, jakby się potoczyły te losy. No, tak jak mówię, no, waż, ważne zwycięstwo, nieważne z kim, chwała za to Sokołowi, że, że przyjeżdża, że, że mimo tych problemów yy, chce grać. No, my borykaliśmy się z takimi samymi, także ich rozumiemy i, i gratuluję postawy.
Boisko. Jeszcze dwa dni temu można powiedzieć, że było gorzej niż fatalne. Dzisiaj ta słoneczna pogoda zdecydowała, że trochę to przesunęło, ale jak ocenisz stan tej murawy?
No wiadomo, murawa, wiadomo, no u nas y, pogoda jest jaka, jaka jest, tam y, boisko i tak y, w porównaniu z innymi sezonami wygląda nie najgorzej. Myślę, że trochę przeszkadzało, ale, ale nie, nie, nie było tak, nie, nie było tak najgorzej.
Czy Motor na jesieni jest w stanie zająć drugie miejsce w tabeli?
Myślę, że tak, no tak jak mówię, koncentrujemy się na najbliższym meczu z Resovią w Rzeszowie i, i na tym się koncentrujemy, nie patrzymy tam w przód, czy będziemy drudzy, pierwsi czy trzeci. Ważne jest najbliższy mecz z Resovią, już od, od, od teraz myślimy tylko o tym.